Szczęść Boże, kochane dzieci Boże, dobry wieczór, bądź dzień dobry. Ściskam Was na początek, gorąco z całego serducha pozdrawiam w Chrystusie Panu, naszym kochanym Zbawicielu, umiłowanym. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Dzisiaj mam taką refleksję, kochani, na modlitwie. Tak modliłem się, modliłem się, modliłem się w duchu. Wiadomo, po Eucharystii człowiek nie zapomina o Chrystusie. Każdego dnia ma tą pamięć, że ma Go w sobie, przyjmuje Go, chodzi na mszę świętą, karmi się, zobaczcie. I tak mówię, Panie, dla ciała potrzebujemy pokarmu, żeby organizm prawidłowo funkcjonował. I też musimy, kochani, karmić ducha swojego. Dlatego Chrystus nam obiecuje też pomoc. Daje nam swoje ciało, mówi: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje. Kto mnie spożywa, ma życie wieczne. Ja jestem pokarmem na życie wieczne. Zobaczcie. Pokarm, który z nieba stąpił. Ja jestem pokarmem, mówi nasz Pan, który z nieba stąpił. Niesamowite to jest, kochani. Jak przychodzimy na Eucharystię, prawda? Idziemy do Komunii Świętej. Cudowna chwila, naprawdę. Ja tak żałuję w życiu, kochani, że tyle lat przeżyłem. No ale no wszystko jest łaską, jak to się mówi, prawda? Ale czegoś mogłem po prostu zaniechać, jakichś grzechów, prawda? Teraz wyciągnąłem z tego wnioski. Czytam Boże Słowo, Pismo Święte każdego dnia. Kiedyś siedziałem godzinami przed tym telewizorem. Teraz godzinami wolę siedzieć z moim Panem na modlitwie, w ciszy, nie tylko za, na modlitwie za siebie, ale za innych. Także jak z czymś się, siostro moja, bracie, borykasz w życiu, przeżywasz może jakieś trudności, życie jakoś bardzo cię dotknęło, nie potrafisz sobie z czymś poradzić, może uciekasz w jakieś używki, żeby tylko na chwilę zapomnieć o tym bólu psychicznym, duchowym, o tym paraliżu.
Ale wiesz to, że jeszcze bardziej to pustoszeje w duszy twojej, robi takie spustoszenia jeszcze bardziej w psychice. Człowiek staje się potem jakiś taki nadwrażliwy, taki aż nerwowy. Zabija to układ jakiś nerwowy, ten alkohol, narkotyki. Później są jakieś kłótnie, jakieś psychozy, niezrozumienie jakieś. Ja nie mówię, że to wszystko pochodzi od alkoholu i od narkotyków, ale różne czynniki mogą wpływać na to. Ja to miałem takie psychozy, kochani. Lęki, jakieś paraliże. Taki lęk wewnętrzny, jakiś nieuzasadniony. Tak się zmagałem z tym, kochani. Teraz każdego dnia ja sobie nie wyobrażam naprawdę, żeby nie zwrócić się do mojego Pana, Jezusa Chrystusa, który, jak czytamy w Piśmie Świętym, dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych i zostawia nam wolną wolę, kochana duszyczko. Także może na koniec filmiku pomodlimy się wspólnie, wszyscy razem tutaj, kto ogląda to, ten filmik, dziesiątką Różańca Świętego, ofiarując te Twoje intencje, ten Twój ból, poprosimy Matkę Bożą, Jezusa, aby przyszli do, do tych Twoich problemów, pomogli Ci to rozwiązać. Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, naprawdę. On daje wielki, głęboki pokój, ale musimy się karmić duchowo, kochani. Wiadomo, Eucharystia, modlitwa, taka żywa, pielęgnować żywą relację z Nim. On jest obecny, kochani, pełen mocy, ognia Bożego takiego, takiego, który wypala w nas wszelką jakąś słomę grzechu. Zostaje tylko taki, taka czystość, tak sam On, kochani. On jest Panem, On jest naszym życiem, On jest naszym zbawieniem. W Nim mamy taką radość, mamy taki pokój, trwamy w Nim, On trwa w nas, powiedział. Jesteśmy niczym właśnie takie krzewa winne, wszczepieni właśnie w latorośl, w Jezusa. A Ojciec jest ten, który go uprawia. Jezus wstawia się za nami, On jest Bogiem, kochani. Trójca Święta, no Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty posyła nam swojego Ducha. Bez Ducha Świętego czasami nie rozumiemy pewnych słów, źle interpretujemy różnego rodzaju rzeczy, słowa, rozmowy może jakieś, a jeszcze zły duch Może nas podkręcać, coś podpowiedzieć, jakąś myśl, później my to możemy łyknąć, później nawzajem siebie oskar- oskarżać, albo jakąś fałszywą myśl chwycić, prawda? Że to niby prawda, a to nieprawda. Dlatego bardzo potrzebujemy Ducha Bożego, Ducha Świętego, w którym będziemy chodzili wszędzie, modlili się do Niego, uwielbiali Go w sobie. Jezus jest taki dobry, kochani. On jest miłosierdziem samym, samym miłosierdziem jest. On tak bardzo kocha nas, grzeszników, że to przychodzi ludzkie pojęcie. Myślę, że nie ma takiego grzechu, którego Chrystus nie mógłby nam wybaczyć. Daje nam wolną wolę. To jest piękne, że możemy przyjść do Niego, spotkać się z Nim, iść do sakramentu pokuty i pojednania. Jeszcze piękne życie nas czeka, piękne, wspaniałe chwile, piękne, wspaniałe dni. Tylko trzeba się odcinać, kochani, od grzechu. Nie grzeszyć, prosić Ducha Świętego, żeby oświecał nas, pokazywał nam naszą grzeszność. Właśnie pięknie to się dzieje podczas adoracji Najświętszego Sakramentu. Pokazuje nam nasze rany, które krwawią, które zadał nam grzech. Cierpimy z tego powodu. Płaczemy nieraz. Nie wiemy, jak żyć. Pogrążamy się w jakichś różnego rodzaju depresjach, psychozach, lękach, w nienawiściach jakichś. Później człowiek gdzieś zapętli się. Bez Chrystusa jest tak ciężko, kochani. Z Bogiem czasami jest też bardzo ciężko. Wiadomo, że złe duchy atakują, odciągają na różne sposoby od tej dobrze obranej drogi, która jest droga prowadząca do zbawienia. Nie chcą, żebyśmy czytali Boże Słowo, Pismo Święte. Nie chcą, abyśmy żyli tym Słowem na co dzień, abyśmy nie kochali innych ludzi. One nie chcą. One chcą, abyśmy nienawidzili innych, walczyli z innymi, pogardzali innymi, pysznili się, byli zarozumiali. To jest wszystko szatańskie, kochani. To jest szatańskie. Zobaczcie, co mówi Chrystus. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich, najmniejszych, mnieście uczynili. On jest obecny w każdym. Tylko my czasami nie zdajemy z tego sprawy, kochani. Tkwimy w jakimś chaosie, za dużo tego internetu, za dużo tego wszystkiego. Gromadzimy w sobie te wiadomości złe, to scrollujemy ten telefon. Aż nabuzowani chodzimy, nie mamy tego pokoju. A Chrystus mówi do nas: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię.
Słowo Boże jest bardzo kojące. Lektury duchowe jakieś. Nasycać się dobrym słowem. Modlić się całym sercem. Każdego dnia trwać na uwielbieniu. Poczucie wartości człowieka wzrasta. Jak człowiek jest przy Chrystusie, wie kim jest, że jest Jego dzieckiem, że On się troszczy o najmniejszą potrzebę człowieka. Chrystus nawet mówi do nas, zobaczcie, nasz kochany Mistrz, nie troszczcie się zbytnio o to, co macie jeść, co macie pić i czym macie się przyodziewać, ale bowiem poganie o to zabiegają. Wy troszczcie się najpierw o Królestwo Boże i Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. I ja naprawdę nie interesuję się, jak to będzie dodane. Po prostu ufam mojemu Panu, bo jest miłością. On wszystko czyni z miłości, nawet jak nas upomina przez innych ludzi. Naprawdę w pokorze przyjmujmy upomnienia. Człowiek pokorny wszystko przyjmuje, rozważa. Bóg pysznym się sprzeciwia, do nas mówi Słowo Boże, kochani. Bóg pysznym się sprzeciwia. I może na pierwszy jakiś pozór wygląda, że oni są szczęśliwi, niby wszystko mają. To jest nieprawda, kochani. Ci ludzie też czasami bardzo, ale to bardzo cierpią wewnętrznie, tylko tego nie chcą, nie chcą z nikim o tym porozmawiać. Żyją z dala od Boga, ale cierpią wewnętrzne katusze, psychicznie i duchowo. Dlatego Chrystus jest jedynym Zbawicielem naszym, kochani. On jest naszym Bogiem, On jest naszym Mistrzem, On jest naszym Nauczycielem. U Niego mamy ratunek, pocieszenie, zobaczcie. Innego pocieszyciela dawam, mówi Jezus, dam wam. Ducha prawdy. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. I każdego dnia poznajemy naszego Pana. Tylko czy chcemy Go poznawać, czy prosimy Go o to? Objaw nam miłość swoją, Panie, jak bardzo jesteśmy cenni w Twoich oczach. Każdy z nas, każda z nas, prawda, jest siostry moi, bracia. Jesteście cenne perły w oczach Boga. No Bóg każdego kocha inaczej, taką samą miłością, ale do każdego ma jakby inaczej, na indywidualny sposób ma jakieś swoje specyficzne dojście do serca.
Widzicie, ja musiałem trafić do więzienia. W podłym stanie byłem. Tam też narkotyki brałem. Musiałem tak głęboko upaść. Związki cudzołożne jakieś, jakaś pornografia, masturbacje jakieś. W szambie grzechu żyłem, kochani. Z dala od Chrystusa, z dala od źródła czystej wody. Wody żywej, kochani. Z dala od miłości prawdziwej. Uciekałem w jakieś cudzołożne związki, żeby się zaspokajać. Ja nie chcę w to wchodzić. Może nie tylko, żeby się zaspokajać, ale to było bez Boga, to jest straszne, kochani. Człowiek na inne ma myślenie, nie po Bożemu. I każdego dnia Bóg oświeca, Bóg oświeca duszę. Daje poznać, z czego trzeba się jeszcze wyspowiadać, odciąć się. Nie trzeba się bać. To daje wielkie uzdrowienie, wielkie uwolnienie. Każdego dnia żyć trzeba w jakiejś takim, takiej walce o czystość spojrzenia, o czystość duszy, o czystość myśli, o czystość serca. Żeby zły duch nie zainfekował tego serca jakimś jadem. Każdy z nas ma wolną wolę. Chrystus nas zaprasza. Każdego człowieka na świecie zaprasza. Przyjdźcie do mnie, wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Także nigdy nie zapominajcie, że jeszcze wiele cudownych, najwspanialszych dni, chwil w waszym życiu, w moim, w waszym, jeszcze się nie wydarzyło. Nie ma tak dobrze, kochani, żeby nie było, żeby nie mogło być lepiej. Jesteście umiłowanymi dziećmi Boga. Słuchacie Jego słowa, kochacie Go, staracie się Go kochać całym sercem, wypełniać Jego słowo, kochać drugiego człowieka, starać się rozumieć Go, nie przekreślać, nie potępiać, rozmawiać, pytać się, a dlaczego tak myślisz? Skąd w tobie takie przemyślenia? Na czym to oparte jest? Każdy ma prawo myśleć inaczej. Różne są drogi do Boga. Na, na różnych etapach każdy z nas jest. Ale każdy z nas wykuwa pokorę każdego dnia, świętość, miłość, czystość serca, odwagę do bycia uczniem Pana, iść za Jego słowem. Do tego potrzebujemy Ducha Świętego.
A owocem ducha jest miłość, radość, <clears throat> pokój, cierpliwość, łagodność, dobroć, uprzejmość, opanowanie, wierność. Jesteśmy słabi, dlatego potrzebujemy Chrystusa, żeby wypełniać Jego przykazania, Jego Słowo. To jest dla naszego dobra, dla naszego zbawienia. Tylko bez miłości, kochani, jest ciężko żyć. Bez Ducha Bożego jest ciężko żyć. Ale z Bożym Duchem, kochani, jest tak dobrze człowiekowi. Eucharystia jest takim cudownym darem. I Jezus jest obecny w Eucharystii. Także, kochana siostro, bracie, otwórz swoje serce teraz na Boga. Poprośmy Go w tym dziesiątku Różańca Świętego. Panie, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, uznajemy, że Ty jesteś naszym Bogiem, naszym Panem. Jesteś wszechmogący, Jezu. Dziękuję Ci, że nas kochasz, że jesteśmy Twoimi dziećmi, Panie. Dziękuję Ci za mojego brata, za moją siostrę, Panie, za wszystkich ludzi cudownych, wspaniałych, których miałem okazję w życiu swoim poznać, od których ciągle się uczę czegoś, Panie. Bądź uwielbiony w ich sercach. Rozlewaj swoją miłość, Panie, w tych duszach teraz, Jezu, w imię Twoje błagam Cię, z moimi braćmi i siostrami, abyś położył na nas swoją dłoń, aby Duch Święty stąpił, Pocieszyciel, szczególnie, Panie, do tych dusz, które przeżywają trudności, jakieś może niezrozumienie, Panie. Proszę Cię w imię Twoje, abyś pocieszył te dusze, abyś rozlał swoją miłość, Panie, dał im doświadczyć, jak bardzo ich kochasz, jak bardzo są cenni w Twoich oczach, Mistrzu. Oddaję Ci, Jezu, ich duszę, ich ciała. Modlę się za nich, Panie, byś błogosławił im, Jezu, codziennie, abyś uświęcał ich duszę, abyś obmywał ich swoją świętą krwią, Jezu, abyś, Panie, rozkochał ich serca w Eucharystii na nowo, w modlitwie różańcowej, w Twojej Matce, którą dałeś nam.
Prosimy Cię, Panie, tą dziesiątką, Maryjo, Królowo nasza, Królowo nasza, Mamo, Mateczko nasza ukochana. Proszę Cię, ofiarując Ci ten dziesiątek Różańca Świętego, tajemnicę, ukoronowanie Najświętszej Maryi Panny na Królową nieba i ziemi, w intencji tych wszystkich ludzi, którzy przeżywają trudności, jakieś lęki, paraliż. Pomóż im, Matko Boża, pomóż, Maryjo, proszę Cię z całego serca. Jezu, Ciebie również, Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża,